You win by doing what's
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie Diablo trzy. Jest to już trzecia, trzeci odcinek, jaki wspólnie nagramy. No i zaczniemy tutaj od tej... E, mam poszukać ołtarza. No dobra, to poszukam. Jak mi każą, tak zrobię. Dobra. Do której ja to jeszcze komnaty nie wchodziłem. Hmm. Trochę ołtarza kanclerza w jednej... Oj. A tu jest coś. Mhm, dobra. Trochę ominiemy go. Ajajaj, no chłopie, no. Wcho- będziemy wchodzić do całej tej komnaty, bo już dwie przeszliśmy i musi być w tej trzeciej.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Symbol... Dobra, super wszystko.
To będzie dla mnie zbyt wiele.
I wchodzimy do tej ostatniej splugawionej krypty. I szukamy tego naszego przyjaciela. No dobra. Mhm. Naprawdę jakiś, jakiś tornado z tego się robi. Jest ta żygająca tym wszystkim. Niestety, nie lubię jej bardzo. Muszę ją trochę zajść od tyłu, żebym miał spokój od niej. Okej, już jej nie ma. Idziemy dalej. Mhm. Co tutaj jest? Coś mi tu wyszło. Tu jest. Już nie żyje. I dalej. Ciągle prujemy dalej, żeby znaleźć to coś. To coś, czego szukamy cały czas. Oj, jakiś krótki łuk wypadł. Bardzo proszę. Fajnie. Nie będę go, nie będę go brał. Będę kupował sobie łuki. Nie potrzebuję czegoś takiego. Mhm, tu nic nie ma przypadkiem, że coś wypadnie. Co mi tu wypadło? Jest gościu. Mhm, już go nie ma. Kolejni, kolejni, tu tylko bicie i bicie i bicie, no. Nic nadzwyczajnego, jakby mogło się wydawać, ale dla wielu maniaków to jest po prostu wszystko, co najlepsze może być w grze. Więc my też spróbujemy w to się wciągnąć tak bardzo, jak wszyscy, którzy czekali na tą grę. Dobra, tu coś z boku mi pokazuje, że mogę iść. Dobra, tutaj odpuszczę, a tam jest jakiś ten. Może tutaj będzie jakiś... Będzie tylko trochę tej mapy. Mhm. To nie za bardzo trumna. Co z niej wyskoczy? Oj nie. No. Przepraszam, że pana budziłem.
Moja sakwa jest pełna.
Dobrze, już przyzwyczaiłem się, że masz pełną sakwę, kobieto. Oj, oj, oj. Ile was tu jest? Nie musicie tak wcale się odradzać. Idziemy kurwa dalej. Znacznie szybciej by mi szło bez was, no.
Chyba będę musiał sobie zmienić już skille, bo kilka ich już odzyskałem. Ale najpierw jednak to postaram się przejść. Czy było znacznie inaczej. Mhm. Wszędzie one są, no. Już mnie denerwują. Strasznie słaby ten skill jest. Ale ja sobie z nim dam radę. Nie będę narzekał. Będziemy ciągle szli dalej. Oj, jakaś prymitywna coś tam. Tarcza. Oj, co tu jest? Nie, jak ja ich nie lubię. To jest sprawy nie zdajecie. Oni są takie szybkie kurwy. Aj, idź ode mnie.
Muszę mieć więcej nienawiści.
No to se kup jak potrzebujesz. Albo się wkurw. Ej, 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 idź, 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 bo mnie coś spowolniło. <laughs> A odwrócił się i ma wyjebane. Okej. Ej, on jeszcze żyje.
Moja torba jest zbyt ciężka.
Już nie żyje. Już se pożył. Mhm. Gdzie tu może być ten kurwa ostatni, no? Splugawione krypty, no szukam i szukam. Nie mogę nic znaleźć po prostu. Nie narzygała się najwięcej.
Nie uniosę nic więcej.
Kamienny skarbiec. Mm. Lekka kusza. Kusza powinna być lepsza, nie? Nie ma tu żadnej nowości. Tu też nic nie ma. Nie, nie, no nie, no nie. Tak mi się bawić nie będziemy. dziewięć dziewięć, ale wyjebę to. Kuszę mi dajcie. No i zobaczmy, co tym można robić. Czy w ogóle będę mógł atakować, czy znowu będą jakieś problemy? O! To już jest dobre. Mhm. To już sobie radzi lepiej. Idziemy dalej, więc z tego powodu mamy czym się napierdzielać. Więc tutaj powinienem trochę zajść. Tutaj i pewnie ich zajdę tutaj tych od boku. Trumna, coś mi wyskoczy. Nie, ten greb. Haha. Flerki dostałeś, przyjacielu. Obluzowana. Oj, dwa teraz wyskoczyły. No proszę bardzo. Ginąć. A co to? Skórzany kubrak. Nie potrzebujemy takiego czegoś. Nie, nie potrzebujemy też pić. O Jezu, ile ich jest. Ja już wiem, po co to tu dali. Kurwa, coś tu jest. Nie podoba mi się to ani trochę. Wow, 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 wow. Ale tego tu jest. Ja pierdzielę. Ja stąd chyba się zmywam. Jest. Już wiem dosłownie po co to było wszystko. Ale on jest silny. Oddalę się i znacznie... Mhm, jeden mniej. Ale siła tu jest. Nie, denerwują mnie. Jest dużo eliksirów, można trochę...
Muszę mieć więcej nienawiści.
No, nie dziwię ci się.
Okej. Mhm, jakby wszystkie już zginęły. Było... Nie, coś mnie... Jakaś czacha. Jest, nareszcie padł. Ile można było padać, no.
Niosę zbyt wiele.
Niesiesz zbyt wiele, wali mnie to. Na całe szczęście masz, że przeżyłaś, bo nie chciałoby mi się od nowa tego robić. W tej krypcie posranej. Ale tych trzeba się już pozbyć. Mhm, dobra. Tam jest żygająca niestety. Nie lubię jej. Aha, uciekaj, i tak cię, i tak cię pokonam. Mhm, mhm, mhm.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
Oczywiście. Zaraz ci się zrobi. Oj, życie i tutaj mikstura się zrobiła z powrotem. Bardzo miło i sympatycznie. To jest w beczce. Nic nadzwyczajnego. Więc chodźmy dalej. Cholera jasna. Dobra, bo tutaj przyszedłem stąd, czyli teraz cofniemy się. Weźmiemy sobie życie z powrotem. Uzdrawiająca studnia. Mhm. Wyżłopaliśmy wszystko, idziemy dalej. No i nie widziałem, zapomniałem o sobie. Chodźmy dalej. I pójdziemy teraz do góry tutaj, żeby znaleźć coś wreszcie ciekawego. Coś, co mnie ucieszy. O, zobaczmy, co jest w trumnie najpierw. Nie, no niestety. Nic nadzwyczajnego. Tylko trup, który przy sobie nosi złoto. Tu wyskoczy coś z szafy? Nie, no proszę bardzo. Splugawiona krypta, poziom drugi. Nie, no trzeba chyba wejść do tej krypty, niestety.
Czuję, że korona jest blisko.
Jest! Chyba wreszcie znaleźliśmy to, co chcieliśmy. No proszę bardzo. Chyba wreszcie i nareszcie. To jest tuż, tuż. O cholera. Tutaj. Oh my gosh! Chodźże stąd. Idźże stąd. Całe szczęście jest wolny. Chociaż. Czyli taki najwolniejszy. Mhm. Wow, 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 idź ode mnie. Nie podobasz mi się ani trochę. Ajajaj no. Ha, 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 gin!
Muszę mieć więcej nienawiści.
Mhm, nie...
Moja sakwa jest pełna.
Gadzi skórzany. Dobra, ale nie będziemy tego brać. Grobowiec kanclerza. Jest, znaleźliśmy to! Nie. Mam dojść do ołtarza. Mhm, dwadzieścia...
Nie uniosę nic więcej.
Dobra. Mamy dojść dokładnie do ołtarz kanclerza, czyli jesteśmy już naprawdę niedaleko. Strzałka mi pokazuje, gdzie to ma być, więc wszystko jest jasne i na temat. A tutaj co to? Wow, co to kurwa jest? Wow! To chyba jest coś potężnego. O kurwa mać. No chodźcie tu. No, nie powiem, że to było słabe.
Wow, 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 wow. Aż mnie dreszcze przechodzą, mówiąc szczerze. Nie mam pojęcia, co to jest.
Jestem coraz lepsza.
Poziom ósmy. Już nie z taką łatwością nabity, jakby mogło się wydawać. Dobra, trzeba go zabić. Jest, jednego mniej. Ja pierniczę, ile ich tu jest. Włączę swoje Uzi. Haha. Nareszcie. Nie, jeszcze nie padłeś? Jest, padł. Mhm. Kolejnego mniej. Dobra. To już nie powinno być problemu z tym. Jest, padł. Naprawdę to było teraz, nie było to lada wyzwaniem.
Znów w pełni sił.
Co to jest? Jakiś pas znalazłem nareszcie. Pas. Który to jest? Mhm. Na wyposażeniu. O, to trzeba zmienić. Okej, i idziemy dalej. Ej, wszystko poznikało. Nie, nie powinno tak być. Potrzebuję trochę życia. To się odnawia, czy jak? Bo ja już nie wiem. Yuri to ja, to... W pełni sił znowu mi tu pisze, że jestem. Jest i ołtarz. Ciekawe, co z niego wyjdzie.
Nie, nie pozwolę ci znów przywołać na świat tego potwora Leoryka!
Ja nie chcę nikogo przywoływać, chłopie. Zostaw mnie w świętym spokoju.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
Chodź tu, chodź tu, a nie. Nie, nie chcę padać, nie, proszę. Nie, błagam, nie.
Potrzebuję pomocy!
Nie rób tego. Nie padaj. Zostaw mnie w świętym spokoju. Dobrze, uciekaj ode mnie. Jest, padł.
Niosę zbyt wiele.
Całe szczęście. Chcę ten pas. Ale mieliśmy farta teraz, no niemożliwe. Poczekajcie, ile ten pas ma? Ten ma piętnaście. Ten jest magiczny. Weźmiemy sobie magiczny, oczywiście, ładniej brzmi. E, pałka jakaś. Szarfa, no nie mam szarfy niestety.
Moja torba jest zbyt ciężka.
No to dlatego ją weźmiemy, szarfę. Wyjebiemy to. Gdzie jest szarfa? Gdzie jest szarfa? Tu jest szarfa. Nie chcemy tego jednak. Nie wiedziałem, co to jest. Dobra, wchodzimy tam z powrotem. Nie! Czemu to znikło znowu? Skorzystaj z portalu mi, aby wrócić do, now e, do nowego Trist. Okej, oczywiście zrobię to wszystko, jeżeli tego tylko sobie pragniesz. Mhm. Mam połowę życia. Beczka. Czemu w tych beczkach nic nie ma ciekawego?
Gdzie jest ten portal tylko? Tutaj chyba gdzieś będzie, nie? Nie, no nie ma. Nie mam pojęcia. E, kon... Aha, zadanie. Kontynuuj. Splugawiona krypta, poziom drugi, hura. Gdzie jest tylko ten teleport, bo nie pamiętam tego totalnie. No ale cóż, poszukamy, to znajdziemy może. Hmm, hmm, hmm. Cudawianki. Nic nie widać. dziewiętnasta jedenaście. Miło, że mi tu w górnym prawym rogu pokazuje godzinę, która jest. Podróżnicza szabla. Pewnie jakaś lekka, więc nie za dobra. Więc idziemy dalej. Nic nie widzę. Skorzystaj z portalu misja. Chcę znaleźć ten portal, ale go kurwa nie widzę, no. Jak mi pokażecie, gdzie on jest, to z chęcią z niego skorzystam, bo nie będę musiał się tak pierdzielić. On pewnie jest dopiero na tym cmentarzu całym. Mhm. No i tak jak mówiłem, jest. Ja pierdzielę, naszukać się go można. No i teleportnijmy się tam. Będę wdzięczny bardzo. I jesteśmy tu. Z kim ja tu mam rozmawiać? Z tobą, rzemieślniku.
Udało ci się znaleźć koronę. Prawdę mówiąc, nie sądziłem, że wyjdziesz z tego cało. To wymaga naprawy. A, nie powinno być problemu.
No mam nadzieję. Dawaj pieniądze i mam w dupie wszystko.
Dobrze jest znowu pracować.
No czaskaj, naprawiaj ją.
Proszę. Wygląda jak w dniu, w którym spoczęła na głowie czarnego króla.
No.
A, muszę wziąć się do porządnej pracy, żeby zająć...
Więc jesteśmy sprzymierzeńcami. Każda broń, którą wykujesz, posłuży do oczyszczenia tych ziem.
No i dokładnie. O cholera jasna. Odzysk. Wykuj pancerz. O ja pierdzielę, no proszę bardzo. Nie umiem jeszcze tego robić wszystkiego, ale się nauczymy.
Mam koronę. Jak jej użyć, żeby dotrzeć?
Nareszcie.
Kiedy go zniszczę?
No i nie, gdzie ja mam iść? Skorzystaj nawigacja, aby wrócić do ogrodu katedralnego. Dobra, wrócimy do ogrodu katedralnego, jeżeli to. Ogród katedralny, proszę bardzo. Teleport włączamy i się przemieszczamy. Gdzie ja mam iść? Wejść do przejścia... No dobra, dobra. Przejście Leoryka jakiegoś, myk. Ja mam przecież tutaj.
Miksturę życia. Zapomniałem na, o tym na śmierć. Ciekawe, co z tego wyjdzie znowu. Jakiś... O, coś się dzieje. Nie podoba mi się to, aż będę się ruszał jak gówno w betoniarce. Eee, to tylko przez złote drzwi. Jest. Zejdź w głąb katedry. No to będziemy schodzić, jeżeli tylko tego chcecie. Przeszukajmy zwłoki. Mikstura zdrowia. Mhm. Kolejna oblu... Oj, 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 co tu jest? Dawno was nie widziałem, panowie. Macie z Uzi, kurwa.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Gincie, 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 kurwa. Mhm. Oj, kurwa, nie. I są te chuje. Jak ja ich nie lubię. O, ja. Kurwa, no. Nie kryj się za nimi. Tylko, kurwa, no. Ja was porozdupcam tu wszystkich. Nie znoszę was. O nie.
Zranili mnie!
Hajs, kurwa, co wy na to? Ha, życie full, a wy co, kurwa, padacie jak muchy. Mm. <laughs> Haha, i kurwa, kolejni złapani w moją pułapkę śmierci. Okej. Dobra, idziemy, schodzimy. Zejście w głąb katedry. Nie, i są te chuje dalej. Jak ja was, kurwy, nie znoszę.
Zemsta!
Liczba zabitych jednym uderzeniem sześć. Ja pierdolę. Rykoszetem wszystko. Jest mikstura życia, ale na chuj mi ona, skoro mam pełne życie. Siła jest. Kurwa, przygniotłem was książkami. Mówiłem, że wiedza boli. Okej. I kurwa, co to jest? Jak cię zniszczyć, przyjacielu? Gin, nie uderzysz mnie. Walić cię. Nie było ciężko. Idziemy. Mam zejść w głąb katedry całej. Ej, a...
Nie godzę się na to! Nie pora mi jeszcze umierać!
Łowca skarbu. Chodź tu, przyjacielu. Gdzieś ty, kurwa, jest? Kurwa. Latające pteroczłeki jakieś. Gdzie on jest? Co to jest?
Moja torba jest zbyt ciężka.
Jaki kurwa miecz? Ja pierdzielę. Kurwa, wypuśćcie mnie stąd.
Mhm. Dobra, dobra. Jest nieźle. Giń, szmato. Jest pięknie. Tak jak chciałem, tak zrobiłem.
Wracam do pełni sił.
Dobra, gdzie ja mam iść, no? Pokażcie mi chociaż drogę. Będę wdzięczny. Nie, jeszcze boss mi się trafił, nie. Jeszcze szybki boss. Trzeba go dlatego trochę spowolnić. Okej, okej. Ajajaj.
Moja sakwa jest pełna.
No i chuj, że jest pełna. Ważne, że mogę ja napierdalać bossa. Nie trafiłeś, to? Jeb, jeb. I gin ostatnim ciosem. Nic z ciebie złego nie wypadło, co mi chciało zajebać? Płomienia wam. Chcę ten łuk. Chcę zobaczyć, jak on wygląda. Eee, obrażenia od ognia. Mhm. Zobaczymy, co to jest. Nie, chyba to jest lepsze. Nie wiem, walić to. Chodźmy dalej wszyscy. Oj, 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 oj. Jest na pewno znacznie szybsze niż zwykła kusza. Ale czy zadaje większe obrażenia, to nie byłbym tego taki pewien. No znajd... Jest! Wreszcie jakieś nawigacje tutaj dostałem, jak się tędy przedostać. Nie, i znowu ten chuj wielki. Gin, zmiota...
Muszę mieć więcej nienawiści.
Kurwa... Z... Wiem, że potrzebujesz nienawiści, ale po co ci więcej nienawiści, jak jesteś taką ładną kobietą, powinnaś kochać, a nie nienawidzić. E, nienawidzieć, sorry wielkie. O ja, kapliczka szczęścia. Dobra, i myślę, że na tym wejściu do, w głąb katedry na razie zakończymy i, zob- i zobaczymy, co dalej można zrobić. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się bardzo gorąco i do zobaczenia w następnym gameplayu w odsłonie Diablo trzy. Papa, do jutra.